Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj filiżanka kawy z wróżką. Zapraszam, kochani, do wysłuchania. Oczywiście, moi drodzy, dzisiaj wylosowałam kartę Szacunek dla samego siebie. Nie wiem, jak to ma się do tego czytania. Za chwileczkę sobie zobaczymy, ale tak naprawdę tutaj trzeba zacząć myśleć nad szacunkiem. Szanuj samego siebie. Sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe dla ciebie. No dobrze, zaczynamy, moi drodzy. Tutaj piękna ta nasza filiżaneczka, oczywiście z kwiatami, angielska. Tutaj, moi drodzy, coś się rozlało. Są tak jak gdyby dwie krople, prawda? Jedna mniejsza, druga większa. Może tak być, że mamy jakieś do kogoś pretensje. Tutaj jest jakieś oczekiwanie, moi drodzy, również, bo to jest taka rozlana łza. Oczekujemy na coś. Mamy do kogoś jakiś żal może. Możliwe, że to są dwie osoby, dwa jakieś zranienia. Nie do końca tak naprawdę odczuwamy satysfakcję w naszym życiu. Ja to tak widzę. Tutaj, moi drodzy, zdawałoby się, że ta filiżanka na dnie jest taka już bardziej czysta, przezroczysta. Zaczęło się w naszym życiu oczyszczanie, tak myślę. Zaczął się jakiś detoks. Może postanowiliście coś robić w życiu ze sobą, ze swoim życiem, aby to życie nabrało innego tempa. Może chcecie sami się oczyścić, może też chcecie pomyśleć nad zmianą stylu życia, zmianą diety, czymkolwiek. Tutaj to widać, że tak naprawdę zaczynacie ogarniać swoje, tak jak gdyby ciało, ale też i obok siebie, wszystko wokół siebie. Może porządki, może też zaczęliście coś czynić w tej kwestii. Tutaj, moi drodzy, na to trochę potrzeba czasu, bo jest taki zegarek, taki zegar pokazany. Na to wszystko potrzeba czasu. Ja tutaj już widzę, moi drodzy, taką trójeczkę, liczbę 3. Nie wiem, czy widzicie. Liczba 3. 3 dni, 3 tygodnie, 3 miesiące. Może to być marzec. Będą jakieś ważne decyzje, ważne rozmowy, spotkania.
Możecie podjąć wtedy jakąś decyzję. Możecie się nad czymś zastanowić. Coś z upływem czasu przyjdzie do Was. Miesiąc marzec. Za 3 miesiące to będzie też miesiąc maj, może być bardzo ważny. Za 3 tygodnie to już będzie też marzec. Także moi drodzy, marzec, maj, ważne miesiące. Tutaj, kochani, tak naprawdę pojawił się taki króliczek, taki zajączek. To jest, moi drodzy, nadchodzący symbol wiosny. Wiosna, odrodzenie, ale też, moi drodzy, taki zając mówi nam o odradzającym się życiu. No właśnie, bo tutaj coś się odradza. Odradzającej się przyrodzie, o witalności, o zaradności także, bo zając jest bardzo szybki, ma szybkie myślenie, prawda? I tak naprawdę to jest symbol takiego, symbolika, będziecie szybciej myśleć, szybciej działać, odrodzicie się i tak naprawdę zrobicie ze sobą coś nowego. Tutaj wszystko tak jak gdyby zaczyna się od początku. Człowiek, zaraz jeszcze tutaj do tego dojdziemy, ale te większe symbole najpierw chciałabym zobaczyć. Tu też myślę, że można powiedzieć o przyjacielu. Jest głowa psa. Przyjaciel, który tak naprawdę może teraz potrzebować pomocy, czuć się samotny, jakiś słabszy. Tutaj jest taki mężczyzna u góry pokazany, który niesie taki, albo to będzie mężczyzna z boku, albo to będzie taka, moi drodzy, też gwiazdka. Niesie coś, tak jak gdyby tam w otchłani, moi drodzy, jest samolot. Możliwe też, że myślicie o tym, żeby odwiedzić przyjaciela gdzieś daleko, myślicie o jakiejś podróży, tutaj jest chęć przemieszczania się, ale też ja widzę człowieka, osobę w biegu. Ale tak naprawdę tutaj jest osoba bardzo, ale to niezmiernie bardzo pracowita. Widać taką mróweczkę, która podnosi jakieś ciężary. Tu jest taka mrówka, moi drodzy, typowa mróweczka. Osoba bardzo pracowita, która tak naprawdę myśli bardziej teraz, odwrócona jest od domu, bo tutaj jest dom z kominem pokazany. Odwrócona jest od tego domu, może złapię fokus. Osoba odwrócona jest od domu, a bardziej myśli o takich sprawach związanych z pracą, może też nad przyszłością myśli.
Osoba, która jest ciągle w biegu, pracuje, załatwia bardzo dużo różnych spraw. Te sprawy domowe też, moi drodzy, tutaj ta trójka pod spodem, która jest tak naprawdę bardzo widoczna. Bardzo ważne sprawy właśnie za 3 dni, 3 tygodnie, 3 miesiące. To mogą być sprawy związane również z waszym domem. Załatwiane sprawy, jakieś wiadomości, które przyjdą. Do 3 dni, 3 tygodni, 3 miesięcy. Tutaj, kochani, tak naprawdę jest potrzeba połączenia się z naturą, potrzeba relaksu. Też ja bym powiedziała, że jest, widzę literę inicjał M. Dobra passa do Was powraca, dobry tak naprawdę czas. Tutaj wszystko będzie w swoim czasie, tak, co ma do Was przyjść, to przyjdzie do Was. Myślę, że wiele osób podejmie w najbliższych miesiącach bardzo dobre decyzje finansowe, moi kochani. Tutaj też widać taką, tu literę M, tutaj widać, tutaj była litera M, tutaj widać trójkę znowu. Albo nawet 317, ja widzę liczbę 317. 317 to też może być jakiś numer domu. Tutaj, moi kochani, też widać tak jak gdyby jakieś naczynie, a z drugiej strony widać tak jak gdyby kubek, napar jakiś. Ja myślę, że tu trzeba pomyśleć, moi drodzy, nad tym, co my w ciągu dnia, czym my się karmimy, co my pijemy. Czy pijemy wodę, czy pijemy jakieś zioła, czy tylko samą kawę, czy coś pomyśleć właśnie w kierunku napojów. Tutaj też, kochani, ja widzę czyste, tak jak gdyby przejście. Jest jedno przejście, drugie przejście, jest bardzo dużo tak naprawdę rozwiązań. Tutaj dla Was będzie jakiś organizowany, nie wiem czy to dla Was tylko i wyłącznie, ale tutaj jakieś spotkanie z przyjacielem, z przyjaciółką, przypadkowe, które będzie bardzo, dowiecie się na tym spotkaniu bardzo ważnych jakichś spraw. Spotkanie, rozmowa z przyjacielem.
Tutaj też, moi drodzy, ja widzę takie jak gdyby wiatry przychodzące, wichury i brak oświetlenia, brak prądu w domu. Dobrze, dalej, moi drodzy, co ja tutaj jeszcze tak naprawdę widzę? Tak, tutaj jest przechylony taki słup, brak oświetlenia, brak prądu, problemy z połączeniem, problemy z internetem. Może być chwilowy brak właśnie w dostawie prądu w waszym domu. Tutaj też, moi drodzy, taki konik morski, wraca taka równowaga do waszego życia. Wraca równowaga, wraca taka wzajemność, bezpieczeństwo i dwie bliskie osoby tak naprawdę, które pomagają ci w trudnych chwilach. Pomagają ci w trudnych chwilach. Może czasem jest taka nerwowa atmosfera, bo tutaj mieliśmy takie na, moi drodzy, na tym rancie tutaj na froncie, takie, moi drodzy, troszeczkę zranienie, trochę tak jak gdyby to była łza, trochę oczekiwanie na coś. Tutaj tak naprawdę dwie osoby bliskie, które mogły przyczynić się do jakiegoś nieporozumienia, ale też tutaj te dwie osoby bliskie, one naprawdę wyciągają, zgubiłam się, wyciągają rękę do ciebie, tak jak gdyby do zgody. No i przepiękny ten króliczek, do którego wróciliśmy. Tutaj też jest taka łezka, moi drodzy, taka kropelka, takie nie do końca jest w życiu tak, jakbyście chcieli. Może to jest jakiś chwilowy taki, moi drodzy, problem drobny. To może być też oczekiwanie. Oczekiwanie na zmiany. Tutaj, moi drodzy, tak naprawdę potrzeba jest osoba, która potrzebuje, już to oczyszczenie się zaczęło, ale potrzebuje jeszcze coś zrobić. Kobieta ze szczotką, ja tutaj widzę tak naprawdę. Kobieta, która idzie w stronę i tutaj tak naprawdę w dobrą stronę idzie, w dobrą stronę idzie, bo idzie sprzątać, idzie, to jest przenośnia, idzie robić porządki w swoim życiu. Ale to już się zaczęło, tak? Te porządki w życiu. No dobrze, moi drodzy, to jest to, co ja widzę na tą chwilę.
Tutaj co my widzimy? Ja bym powiedziała, że tutaj jest taki ptak, taki orzeł, można powiedzieć, realizacja celów. Idzie to powoli troszkę, ale macie powodzenie, macie szczęście. Idą do Was również polepszone, poprawione relacje. Tutaj, moi drodzy, też może być jakaś nagroda za ciężką pracę, może być jakieś wyróżnienie. Też troszkę tak za bardzo, moi drodzy, niektórzy są w przeszłości. Patrzą w stronę przeszłości, jakby to miało coś zmienić, ale tak naprawdę przez to, że jesteście w tej przeszłości, blokujecie te swoje marzenia, te realizacje z teraźniejszości. Pamiętajcie o tym, że sami sobie możemy blokować pewne sprawy. Tutaj, moi kochani, będzie ta realizacja waszych celów już niedługo. Też jest tutaj, moi kochani, tak jak gdyby zmiana. Są takie drobne punkty i one są coraz bardziej takie, te kropki, tak jak gdyby, coraz bardziej wyraźniejsze i idzie do góry tak tutaj, moi drodzy, także może być z takich małych jakichś rzeczy życie się składa, prawda? I też tutaj, moi kochani, są tak jak gdyby takie drobne momenty poprawy, wychodzenie z jakiejś trudnej sytuacji, czy zdrowotnej, czy finansowej. I tutaj idzie w kierunku powodzenia. Możecie też się dowiedzieć właśnie o poprawie wyników badań, o poprawie zarobków. To nie tylko tyczy się materii, zdrowia, ale też możliwe, że dowiecie się, że ktoś znalazł miłość swojego życia i tak naprawdę realizuje się w miłości, tak? Ktoś się uwalnia z trudnej sytuacji, bo też tutaj można powiedzieć, że jest taki pierścień. Pierścionek, nagroda, prezent, zaręczyny, poprawa jakiejś relacji. Ale nie siedźcie w przeszłości, moi drodzy, bo to jest blokowanie teraźniejszości, siedzenie w przeszłości. Dobrze, to co ja widzę, to na tyle. A teraz poprosimy, moi drodzy, żeby się ta karta nie zapaliła. Nie, ale to jest grube szkło tutaj w tej świecy. Zobaczymy teraz jeszcze Wszechświat, co nam tutaj podpowiada, jakie nam daje wskazówki, rady.
Nadzieja. Nadzieja na spokój, na poprawę. Nadzieja, ale przy tej nadziei, kochani, na ten spokój, na poprawę jest pokusa, dużo pokus w naszym życiu. I takich pokus, które są tak trujące. Możliwe, że to chodzi o nasz organizm, o nasze ciało, te pokusy, aby może zjeść coś niezdrowego. Ale to jest tylko też, moi drodzy, przykład, przenośnia. To może być w każdej dziedzinie. Zbliża się, moi drodzy, też taki bardzo piękny czas. I myślę, że ten czas to jest taki moment, w którym odkryjecie samych siebie i tak naprawdę twoje dni, które były trudne, to już są za tobą, bo ty tak naprawdę odkryjesz takie swoje powołanie. Odejdzie może to pokuszenie, to kuszenie i odkryjesz siebie. Tutaj też, moi drodzy, jest jeszcze uzdrawianie w dalszym ciągu i manifestacja. W tym uzdrawianiu, już teraz to rozumiem, w tym uzdrawianiu pomogą manifestacje, czyli tak naprawdę manifestacje to jest nic innego jak wizualizację, przybliżanie swoich marzeń. Możemy oczywiście sobie napisać jakieś cele, zamanifestować, ale też możemy powtarzać sobie jakieś afirmacje, możemy powtarzać to, co chcemy osiągnąć, możemy to napisać, możemy to naprawdę wizualizować, zamykając oczy. Manifestować można na różne sposoby. Teraz trzeba być bardzo właśnie podczas tych manifestacji bardzo takim, moi drodzy, uczciwym względem siebie i czysto wyrażać swoje marzenia w twoim życiu. Nie można z tym błądzić. Możesz właśnie napisać na papierze, ale możesz też pomyśleć, możesz wizualizować te swoje marzenia. No tutaj, moi drodzy, to z tym czytaniem bardzo mi się tak jak gdyby składa w całość, ale jeszcze z tej talii, moi drodzy, wyciągnę jedną z tej drugiej talii pozytywnego myślenia. Energia. Energia, wiara znowu wyszła i wskazówki. Tak naprawdę Wszystko jest energią. Wszystko. I musimy o tym pamiętać. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. Także tutaj wierzymy w te nasze manifestacje, w nasze postępy, moi drodzy. Nie tracimy tej wiary, nie tracimy i wskazówki się pokazują. Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. Także naprawdę to ze sobą współgra dzisiaj. Karty Lenormand. Jakoś nie mam przekonania tutaj do tarota w tym czytaniu. Karty Lenormand wyjmiemy, poprosimy o rady jeszcze. Poprosimy o rady, moi drodzy. Przyjaciel, labirynt i oczywiście okulary. Tutaj, moi drodzy, ja bym powiedziała tak. Jest jakaś sprawa do rozwiązania z przyjacielem, z przyjaciółmi. Możliwe, że to dotyczy osób związanych z tobą, mieszkających z tobą, przebywających z tobą na co dzień. Ja nie wiem dokładnie, kto to jest, ale tutaj jest potrzeba rozmowy, przyjrzenia się szczegółom, porozmawiania, nie takiego chaotycznego, tylko tak naprawdę razem rozmawiać ze sobą, wyjaśniać od razu, dojść do porozumienia. I tu, moi drodzy, do porozumienia i do takiego szczęścia przez to, bo tutaj, moi kochani, wychodzi porozumienie, przeproszenie, a nawet wyjaśnienie sobie tych spraw i otrzymanie prezentu. Tam też pokazał się pierścionek. Tutaj albo pierścień, albo bransoletka, nieważne, ten ring. W Lenormand oznacza jakąś biżuterię, jakiś prezent. No dobrze, kochani, tutaj tak naprawdę chodzi o porozumienie, o dogadywanie się, nawet sami z sobą. Musicie siebie nagradzać też, szanować samych siebie. No dobrze, i teraz karty Tarota, a jednak trzy karty rady. Czy to będzie ze sobą współgrać? Karta siódemki mieczy, karta wieży i karta trójki mieczy, widzicie? I gwiazda na koniec. Tutaj, moi kochani, możliwe, że jeszcze ten paź kielichów. Możliwe, że ktoś albo oszukuje, albo jest jakaś taka sprzeczka. No właśnie tutaj ta trójka mieczy mówi o zranieniach przez jakieś bliskie osoby. Te osoby tak naprawdę mało cię szanują może.
Mogą to być twoje dzieci, które dokuczają, tak? Ukrywają pewne sprawy. Łamią pewne zasady i tutaj są takie zmiany. Tutaj wychodzi na osoby młode, które są bardzo pewne siebie i może brak tego szacunku wychodzi od nich, bo one są bardzo zajęte, te młode osoby, prawda, teraz. I tak naprawdę one myślą, że na nich się wszystko zaczyna, że nikt wcześniej nie przeżył. I tutaj, moi drodzy, oni pierwszy raz przeżywają, tak jak to młode osoby, tak? I myślą, że świat do nich należy. Troszkę się nie liczą może z rodzicami czy z dziadkami, ze starszymi. A tutaj tak naprawdę karta mówi o tym, że odnajdziecie spokój, odnajdziecie może nawet właśnie przeprosiny, jakieś zaproszenie. Odnajdziecie spokój i wyrównana będzie ta energia, która jest w tej chwili. No właśnie. Także ja dobrze czułam, moi drodzy, że tu jest jakieś tak naprawdę w tym czytaniu niedocenianie swoich bliskich, swoich rodziców, swoich dziadków, kogoś starszego. No dobrze, kochani, myślę, że to wszystko na dzisiaj. Bardzo gorąco pozdrawiam. Takie oto czytanie wyszło. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam i zapraszam do subskrypcji, moi drodzy.